Cześć, tu Mister Owieczka, a to kolejny odcinek na moim kanale, w którym będę grał w Minecrafta. To jest specjalny odcinek z okazji dziesięciu subów, teraz już chyba dwunastu albo jedenastu, nie wiem, nie sprawdzałem. Zresztą i tak się cieszę, bo to jest dla mnie dużo. No, specjalny odcinek, bo nagrywam Minecrafta. Specjalny odcinek, bo pierwszy z kamerką, tak jak widzicie. Ja jestem z siebie dumny, z tych dziesięciu subów. I mam nadzieję, że będziecie wbijać je dalej. Minecrafta będę wrzucał tak mniej więcej co dziesięć, później może co więcej subów. Zależy. To tylko zależy tak naprawdę od was, od osób, które mnie oglądają. A więc zapraszam na odcinek, miłego oglądania. Ponieważ jestem już starym tam graczem w Minecrafta, coś znam na tym. Będę grał na survivalu, bo hardcora tutaj nie ma, jak widzicie. A więc, żeby sobie utrudnić pierwszą noc, planuję, pierwszą noc planuję jakby przeżyć tylko z drewnianym mieczem. To będzie coś, jak przeżyję. I myślę, że to dobre wyzwanie, bo się trochę na tym znam. A więc miłego oglądania. Hmm. Pierwszy raz jestem na biomie, gdzie są te, te z takimi lianami. Bez tych, yy, bez bagien, bo to jest normalny. To jest stary Minecraft. Jeszcze który jak grałem w tego Minecrafta, bo teraz już się nie gra. Ale to jest na waszą prośbę nagrałem tego Minecrafta, więc więc was doceniam. Ogólnie jak ścinacie, jak rozwalacie drzewo, to najlepiej zostawić sobie jedną kratkę, tak, żeby móc wskoczyć. I wtedy, wtedy macie pewność, że praktycznie zawsze jesteście w stanie z-, rozwalić całe drzewo. Fajny trik. To znaczy, takie pewnie pełno osób go znało, ale pomyślałem, że powiem. Hmm. Sk-, to jest jedyny odcinek w środę. Więcej nie będę nagrywał w środę. Przynajmniej nie teraz. Bo w środę to tak czasu nie mam, a teraz korzystam z tego, że rodzice z domu wyszli. Tak naprawdę. No i tylko dlatego.
Aj, zapomniałem, jak się w to gra. To, to, Minecraft to była kiedyś piękna gra. Uwierzcie mi, w to się grało nam... <laughs> namiętnie. No, dużo, często się grało. Tak już. Czekaj. Tak to było. O, z shiftem. Mm. <laughs> I a propos tego, w sobotę może się zrobić, a propos kanału, w sobotę może się stać tak, że po prostu nie nagram odcinków. No nie tak dużo, ale jak już rzucę to jeden, bo wkuwanie teraz nam zadali po prostu tyle sprawdzianów, że głowa mała. O, owieczka. Hehe, a propos mojego niku. Chodź. Hm. <laughs> Te podteksty. No to co, teraz wystarczy czekać na noc. Mam dwa miecze, jeden stek. To jest jeszcze Minecraft, w którym się ma stek. Tak naprawdę on nie zatruwa w tych nowych. No ale to jest tak tylko... Tak sprawdzałem hobbystycznie. Tak pragnę zauważyć, że odkąd ci wielcy youtuberzy tak naprawdę powiedzieli, że Minecraft jest głupi, ci polscy, yy, to ludzie przestali go nagrywać. To jest dla mnie trochę... O Jezus, ale tak. Przepraszam, ale to przez jakby komunikat o wirusach. I <laughs> dziwne to było dość. Ja nie ruszałem wtedy myszką. Brawo ja. D. Dobrze, że mam tyle owoców. O, widzicie? Jak to było? Tak. I tak się robiło chyba. Śmieszne jest to, że jak w Minecrafcie pijesz zupę, bo zupa się przeważnie jest w formie płynnej, to wygląda, jakby się jadł. No i uważam, że to jest śmieszne po prostu. Bo mam do tego prawa. A może zrobię sobie kamienny miecz? Do tego potrzebuję kilof.
Kilów się robiło. Tak. Ogólnie ktoś powiedział mi, że jak gram sam, to moje odcinki są drętwe. Dlatego po prostu zamierzam to diametralnie zmienić. Staram się robić je ciekawsze, jak gram sam, bo to będzie coraz częstsze na moim kanale. Prawdopodobnie. O, czasami trzeba też samemu nagrać filmik. Po prostu. Wychodzę z takiego założenia. Mm. Nie wiem, czy mówiłem, nie pamiętam tego, ale planuję założyć grupę na Facebooku i założę ją jeszcze dzisiaj. Nazwę podam w opisie. I założę ją na moim oryginalnym koncie z YouTube'a. Tak, tak z ciekawości mówię. Tylko dla ciekawych. I ogólnie mam mało subskrybentów, więc do pierwszej dwudziestki zapraszam do znajomych. Jeśli oczywiście nie mam tych osób znajomych. Więc jak jest ktoś nowy, to myślę, że warto. Ale musi spełniać parę warunków. Musi mnie subskrybować i dać lajka pod tym filmem. To są moje dwa warunki. No, myślę, że da się zrobić, że nie są one aż takie trudne do wykonania. To co? To czekamy na noc. Ja tutaj zacznę jakby przeszukiwać teren. Co, jak i gdzie. Uff. Pierwszy raz robię takie coś, że noc. Noc zawsze, przeważnie pierwszą, jak grałem na hardkorze. Można tak powiedzieć. To nie jest hardcore, ale ogólnie na przetrwaniu, to jak nie znalazłem owiec, to przeważnie miałem węgiel. Albo miałem wełnę, albo miałem węgiel. To zależało od mojego farta. Więc... No cóż. Jak miałem farta, to miałem wełnę, tak jak teraz, ale teraz jej nie zbieram, żeby mnie nie kusić. No, a jak przeżyję tą noc, to będę to ciągnął dalej, dopóki pierwszy raz nie umrę. Tak. To jest. Są ogólnie prośby, żebym włączył muzykę jakąś w tle. Tak cicho, żeby było fajne, jak nic nie mówię. I pomyślałem, że to dobry pomysł, ale zapomniałem jej <laughs> włączyć. Więc to jest odcinek, w którym będę starał się nawijać cały czas.
Ku szczęściu lub nieszczęściu niektórych osób. Więc będzie grupa na Facebooku, pierwszych dwudziestu subskrybentów będę miał znajomych i może będę nagrywał z nimi odcinki. Myślę, że to, to będzie fajne. Zawsze się miło zrobi. Ja marzę, żeby zagrać z jakimś youtuberem, którego ja oglądam zawsze. Żeby nagrać odcinek oczywiście. Nie mogę biegać. O, lawa. Mm, a więc... No tematów nie mam. Ogólnie mamy taki... Pff, nawet nie mogę powiedzieć miesiąc, ale ogólnie teraz jest semestr sprawdzianów. Bo mamy sprawdziany zapowiedziane do kwietnia. To jest taki grafik wypełniony, że już w kwietniu musieli zadawać. Nawet w rekolekcje mamy jeden z chemii. Więc nie za ciekawie się w szkole układa, tak to powiem. Niektórzy wiedzą. Na przykład taki śmiechulec. Ogólnie zapraszam do oglądania jego kanału. Bardzo fajnie <laughs> nagrywa. Nagrał dwa filmy, trochę głupie. Parusekundowe. Ale ma zamiar nagrywać lepsze z C S a, może ze mną, może z kimś innym, nie wiem. Ale fajnie by było tak się wspierać. Tak myślę przynajmniej. Przynajmniej. I kończę z mówieniem B, D, B, B, D, o. E, też na prośbę kolegów. Więc niektórzy się cieszą. Niektórzy mówią po prostu, że to jest... Niektórzy, większość, ale których znam osób i którzy to subskrybują, mówią, że to jest denerwujące, więc postanowiłem już przestać mówić B D. Czekajcie, coś sprawdzę. Jest normal, to hard. Stawiam na hardzie. Tak myślicie, przeżyję? Pisać teraz w komentarzach. Nie, filmik będzie, jak napiszecie reszta filmu, <laughs> hehe. Dobra, żartuję. Nie chcę mi się tak robić. To znaczy, to jest też trochę na waszą szkodę. Widzicie, nie zatruje mnie. Stary Minecraft. Wezmę coś od krowy, bo ona dawała dużo. I nie, nie zatruwała. O Jezu, to sobie wezmę to.
Uuu, nice. Zbliża się noc, zbliża się moje pierwsze wyzwanie. Pierwsze i mam nadzieję, że nie ostatnie. Znaczy ostatnie na pewno nie będzie. Bum. Chociaż nie wiem, czy wbijecie te dziesięć subów. Jak wbijecie, to nie ostatnie. Kto chce Minecrafta, to niech przekonuje kolegów, niech poko- y, pokazuje mój kanał innym. <sighs> Szczerze, ja jestem człowiekiem nadziei, ja zawsze po prostu wierzę, że marzenia się tak spełniają, to jest taki wywód, tak trochę smutny, ale że będę miał... No, ja sobie nie, ja nie chcę być jakiś mega znany, mi naprawdę ja się, się będę mega cieszył, jak będę miał, nie wiem, tysiąc subskrypcji. To są osoby, które będą wtedy płakać, że nie są takie dobrze tego rozwinięte na tym YouTubie, że są na przykład osoby, które mają, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści nawet milionów wyświetleń. PewDiePie, mówię o nim, nie wiem ile dokładnie ma. I chcą jeszcze więcej, no ale dla mnie to jest nielogiczne. Jeszcze smoka kresu im tam brakuje. Tam, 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 tam. O. Hm. I na grupie będą się pokazywały często różne informacje. Jak wyjadę na wakacje, bo prawdopodobnie na pewno wyjadę. E, green pedal tak zwany przeze mnie. A to jest molestator, hehe. Pedofil, Trynkiewicz. Taki zielony Trynkiewicz. Bo to jest zielony... No to jest zielony ciul, którego nienawidzę. Tak naprawdę jest creeper. O, mam proch. Chyba. Czekaj. Teraz będzie hard. Kurde. A! Żyję, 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 żyję. Jak mi tu przyjdzie, to, to jestem w dupie. Tak naprawdę. Chodź tu. Z jajeczka. <laughs> Wiesz... A! Nie, pierwszej nocy umrę. Na serio. Nie mogę się zbliżać teraz do potworku przez jakąś chwilę, dopóki... A, zombie jest proste akurat do pokonania. To jest taki molesta... taki gościu, pedofil. <laughs> Tak będę nazywał. Się trupów nawet szkoda mi o nich gadać. Są najbardziej denerwującymi mobami w grze. Tak jak już widzieliście, że przez niego miałem kłopoty i prawie pierwszej nocy <sighs> przegrałem.
To jest kurówka. A to są kościotrupy. Jeziu, ja nie chcę. Jezuniu, ratunku, pomocy, pierwsza noc, a ja już tak lamię. Dobra, ale jak będziecie szybko wbijali sobie, to poćwiczę Minecrafta przynajmniej. I będzie wielki powrót Minecrafta na YouTube. No są youtuberzy, którzy tak nagrywają, ale nie tak często jak kiedyś. Przecież były kanały, które typu Minecraft Go, które skupiały się tylko na Minecrafcie. A, weszły wyżej, jest, jest, mam przewalone. Ale biegnij. Jak kość, jak pająki są wyżej od ciebie, to masz przewalone. Dlatego jak walczysz z pająkami, to walcz z nimi wysoko. Też porada do gry. O, już mam. Ja, dwa. Dwa spoko, nie mam kościotrupa. Widzicie, oni nie są w stanie mi nic zrobić. Ja tylko tak będę nawalał trochę. O, łuk se zrobię. Jest! Nice! Tylko teraz strzały, strzały, krzemień, krzemień, żwir. Pióro, kury. Kury są. Żwiru nie wiem. Wędka, ryby, jedzenie. Tak sobie kalkuluję, po prostu lubiłem tak zawsze kalkulować. Przejdę sobie obok Endermanów, tam sobie poczekam. Nie, ja nie jestem agresywny. Chyba pająki cię nie atakują, nawet gdy jest tego, jasno. Ale chyba, że ich sprowokujesz. Nic. Tak to czasami w życiu bywa. Creepery. To teraz będę się rzucał na te zielone. One są tak denerwujące, one jak cię zajdą od tyłu, to jesteś w stanie dostać padaczki. Z, oczywiście z, z, zdenerwowania. Każdy mob ma dwadzieścia H P-sów w porównaniu z tobą. Co? Na serio nie mam ani jednego prochu? Przynajmniej mam trochę nici. To się tak nazywa po polsku. Nie wiem. Jak pająk już ma z tobą walczyć, to niech walczy na równi. Jak już walczysz, ale nigdy jak jest wyżej. Jest w stanie wtedy z tobą skoczyć. A tak możesz robić specjalne ataki. To znaczy tak specjalnie go atakować, w sensie, że chcę kurę, chcę mieć łuk, strzały. Tam chicken meats. <laughs> Hmm. Ten Minecraft jest angielski. Dla osób, które nie ogarniają angielskiego, będę wszystko tłumaczył, co zdobyłem po polsku. W sensie, że będę mówił, co to jest po polsku. Kura, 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 creeper. Jest pióro. Dwa pióra. Osiem strzał. A to... Widzicie? Pierwsza noc już umieram, nie? Nie będziemy się respić. Czemu to ta gra nie jest łatwa? Aha, jednak zatruwa. Dobra, teraz trzeba stać w miejscu. Się rozglądać, czy nic nie zaatakuje z boku. Spokojnie. Owieczka, przeżyjesz? Przeżyjesz? Świta już! Oluju, świta zaraz. Się świta! Ogólnie dobrze, że świta. Przepraszam. I tak nie trafiłem. Nawet dobrze dla mnie. Jest proch! Nice, nice. Nice. Spokojnie, teraz już żyjesz. Czekaj, z chickenów dostajesz zatrute mięso. Mm, więc trzeba jeść te i ona ci nie zatruwa. Okay. Ej, jeden kamienny mieczyk na noc. Nawet spoko wynik. Czyli mało się biłem. Ale ja miałem przeżyć, a nie się z nimi bić. Tak naprawdę. Taka była umowa. Znaczy, znaczy tak mówiłem, że tak będę robił. Dzień świta, czyli mam po kości trupach i po zombie, bo one się palą, dla tych, którzy zapomnieli.
Dla tych, którzy pamiętają, powinni też wiedzieć, jak zawsze kościotrup był denerwujący. Widzicie? Jarają się, będą miał trochę strzał. Ha. No chodź. D. O! No. Jest trochę strzał. Mhm. Nie mam nic porządnego do jedzenia. Tak to ujmę. Świnka jest porządna. Tu dostanę od niej mięso. O, dwa. Dobrze. A więc przeżyłem pierwszą noc. Zrobię tylko łuk. I zobaczycie, co się stanie. Tak się robi łuk. Zrobię sobie łuk i wędkę. Będę miał co jeść w nocy. A wędkę się robi tak. O. Tak się robi wędkę. A więc nagrałem odcinek. Starałem się dostosować do e, waszych próśb, moich widzów. A więc to na tyle dzisiaj. Pierwszy odcinek z kamerką. Zaraz go wrzucę za jakieś pół godziny. A więc na razie i cześć. Grał dla was i starał się mister Owieczka. Cześć.